Cześć, w tym filmie powiem Ci, jak stworzyć skuteczny system pozyskiwania klientów premium, który działa nawet jak pojedziesz na wakacje. Więc jeśli prowadzisz studio detailingu i zastanawiasz się, jak pozyskiwać klientów premium na powłoki ceramiczne czy folię P P F, nawet gdy macie w firmie, ten film jest właśnie dla Ciebie. Dla tych, którzy nie wiedzą, ja nazywam się Igor Taranek i na co dzień pomagam rozwijać studio detailingu, tworząc dla nich systemy pozyskiwania klientów oparte na płatnych reklamach. Współpracowałem już z ponad czterdziestoma studiami detailingu w całej Polsce i wspomniałem o tym, żebyś wiedział, że wiem, o czym mówię. Zanim zacznę, zadaj sobie pytanie, kiedy ostatnio byłeś na prawdziwym urlopie? Takim bez odbierania telefonów, bez sprawdzania maili, bez zamartwiania się o to, czy ktoś obsługuje potencjalnych klientów. Jeśli nie pamiętasz, to właśnie w tym filmie rozwiążemy ten problem. Dziś pokażę Ci, jak stworzyć system pozyskiwania klientów premium, który działa na autopilocie, niezależnie od tego, czy jesteś w pracy, czy na wakacjach w Grecji. Większość właścicieli studiów detailingu, z którymi rozmawiam, zmaga się z trzema kluczowymi problemami. Po pierwsze, są centrum wszystkiego, bez nich po prostu nie działa sprzedaż, marketing, a często nawet realizacja usług. To prowadzi do wypalenia i uniemożliwia prawdziwy wypoczynek. Po drugie, polegają głównie na poleceniach, które są świetne, ale nieprzewidywalne. Jeden miesiąc jest fantastyczny, a kolejny przynosi pustkę w kalendarzu. Po trzecie, próbowali już reklam, ale nie przynosiły one rezultatów albo przyciągały niewłaściwych klientów. Tych poszukujących najtańszego mycia, a nie usług premium takich jak powłoki czy folie. Przez to jesteś po prostu przykuty do firmy i gdy wyjeżdżasz na tydzień, po powrocie czekają Cię dwa tygodnie nadrobienia zaległości i przywracania biznesu na właściwe tory. Ale co gdybym Ci powiedział, że jest inny sposób? Że możesz stworzyć system, który automatycznie pozyskuje klientów premium, kwalifikuje ich i ustawia w kolejce do obsługi, wszystko bez Twojego codziennego zaangażowania. Zanim wejdziemy w szczegóły, wyjaśnię Ci, czym właściwie jest skuteczny system pozyskiwania klientów. To zestaw procesów i narzędzi, które działają wspólnie, by przyciągać odpowiednich klientów, których stać na usługi typu folie i powłoki, kwalifikuje ich, oddziela tych wartościowych od tych, którzy szukają najtańszego mycia, buduje ich zaangażowanie i zaufanie i doprowadza do sprzedaży. A teraz pokażę Ci, jak zbudować taki system krok po kroku. Pierwszym elementem skutecznego systemu są precyzyjne kampanie reklamowe. Aby system działał nawet pod Twoją nieobecność, reklamy muszą spełniać trzy kryteria. Kryterium pierwsze: do kogo muszą docierać reklamy. Zamiast kierować reklamy do wszystkich, tworzymy reklamy tak, żeby docierały do naszego idealnego klienta. Na przykład właścicieli nowych samochodów, osoby, która niedawno zakupiła samochód i osób zainteresowanych ochroną i pielęgnacją auta. Kryterium drugie to komunikacja wartości, nie ceny. Twoje reklamy nie powinny mówić o promocjach czy zniżkach, zamiast tego powinny skupiać się na ochronie nowego samochodu, długoterminowych korzyściach, łatwiejszej pielęgnacji, oszczędności czasu i utrzymaniu wartości auta. I kryterium trzecie to filtry kwalifikacyjne. Już w samej reklamie umieszczamy elementy, które odfiltrują niewłaściwych klientów. Na przykład e, takie filtry to są e, dla właścicieli nowych samochodów czy usługa premium z gwarancją na lata. Te trzy kryteria sprawią, że Twoje reklamy przyciągają właśnie dokładnie takich klientów, którzy niedawno zainwestowali w nowy samochód i zależy im na jego odpowiedniej ochronie. Drugi element to prosty, ale skuteczny system kwalifikacji.
Krok pierwszy tego elementu to minimalistyczny formularz kwalifikacyjny. Zamiast długich formularzy, które zniechęcają potencjalnych klientów, my używamy prostego podejścia zbierającego tylko najważniejsze informacje, czyli markę samochodu, model, rok produkcji. Te trzy dane są kluczowe dla procesu kwalifikacji klienta. Na tym etapie nie potrzebujemy tak naprawdę niczego więcej, aby ocenić potencjał klienta. Krok drugi to jest ocena potencjału. Te trzy informacje mówią nam wszystko, co musimy wiedzieć. Przykładowo, właściciel nowego Porsche to klient ultra premium, czyli po prostu klient bardzo wartościowy. Posiadacz dwuletniego B M W serii pięć to klient też bardzo wartościowy, ale mniej wartościowy od takiego Porsche, a właściciel piętnastoletniego Opla prawdopodobnie nie jest targetem dla usług premium. I krok trzeci to natychmiastowa reakcja na podstawie tych trzech prostych informacji. Twój zespół dokładnie wie, kogo kontaktować priorytetowo, jaką ofertę przygotować, jakiego języka używać w komunikacji z tym klientem. Piękno tego systemu leży właśnie w jego prostocie. Nie odstrasza potencjalnych klientów zbyt długim formularzem, a jednocześnie daje wszystkie niezbędne informacje do skutecznej kwalifikacji. Trzeci element to standardy obsługi i skrypty sprzedażowe. Nawet mając świetne leady, Twój zespół potrzebuje jasnych wytycznych, jak, się, jak je obsługiwać pod Twoją nieobecność. Zaczniemy od standardów czasowych. Pierwszy kontakt powinien być jak najszybciej, nawet w ciągu piętnastu minut od wypełnienia formularza. I przypomnienie przed umówioną konsultacją. Dzięki temu zwiększysz show-up rate osób, które umawiają się na konsultację. Następna rzecz to skrypty i szablony. Gotowe skrypty rozmów, szablony odpowiedzi na najczęstsze pytania i obiekcje, procedury obsługi dla niezdecydowanych klientów. Następnie przechodzimy do materiałów wspierających sprzedaż, to jest na przykład katalog z jasno określonymi pakietami i cenami Twoich usług, portfolio zrealizowanych projektów na social mediach, treści edukacyjne na Twoich social mediach odpowiadające na typowe pytania, przykładowo jak działa powłoka, folia, jak działa gwarancja na Twoje usługi. Kluczem tutaj jest standaryzacja. Twój zespół nie powinien się za każdym razem wymyślać koła na nowo. Z dobrymi skryptami i standardami mogą obsługiwać nawet wymagających klientów podczas Twojej nieobecności z taką samą skutecznością. Następna rzecz to system umawiania spotkań. Kalendarz online z dostępnymi terminami, potwierdzenia rezerwacji, przypomnienia S M S, e-mail dzień przed spotkaniem i dzięki temu klienci mogą umawiać się na konkretne godziny, a Twój zespół ma właśnie pełny przegląd harmonogramu, wszystko bez Twojego udziału. Przygotuj też do Twojego zespołu odpowiedzi na najczęstsze obiekcje klientów. To co drogo, muszę to przemyśleć, znajomy zrobić to taniej. Tutaj musisz mieć przygotowane odpowiedzi, żeby Twój zespół mógł przewidywalnie po prostu odpowiadać na te obiekcje. Przykładowo odpowiedź na obiekcję, znajomy zrobi to taniej, tutaj musisz uargumentować jakość Twojego studia i przyszły koszt wykonania usługi w tańszym studiu, które prawdopodobnie ma też niższą jakość. Podsumowując, skuteczny system pozyskiwania klientów to metodyczne połączenie precyzyjnych kampanii, prostej kwalifikacji i standardów obsługi przy sprzedaży. Taki system nie tylko zwiększy Twoje przychody, ale przede wszystkim daje Ci wolność, możliwość wyjazdu na urlop bez ciągłego sprawdzania telefonu, czas na rozwój biznesu zamiast gaszenia codziennych pożarów. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak wdrożyć taki system w Twoim studiu detailingu, to po tym filmie znajdziesz link do umówienia darmowej rozmowy konsultacyjnej ze mną, na której sprawdzimy, czy Twoje studio kwalifikuje się do współpracy z nami i zaproponujemy konkretne rozwiązania. Dzięki za oglądanie. Cześć!